Być może ten film już widzieliście, ale chcemy go omówić. Bezmyślni turyści w Zakopanem. Poziom Sylwestra marzeń zobowiązuje. Zachowanie coraz większej liczby turystów udających się na wypoczynek do stolicy polskich Tatr coraz częściej równa do poziomu artystycznego rozrywki prezentowanej w sylwestrową noc w telewizji. Półnadzy mężczyźni na dachu Mercedesa trzymają się podczas jazdy elementów konstrukcyjnych pojazdu. Szczęśliwie, zgodnie z tradycją naszych dzbanów drogowych, nikomu nic się nie stało. Policja nie zlekceważyła filmu, komentarzy przechodniów, oburzenia wyrażonego w przestrzeni publicznej. Dane personalne pato turystów zostały już określone przez funkcjonariuszy. Fajnie, że policja tego nie zlekceważyła, mimo że nikomu nic się nie stało.
Ale to bardzo niebezpieczne zachowania, odciągające też uwagę innych uczestników ruchu drogowego, bo jest to takie anomalie na drodze. Nie spotykamy się z taką sytuacją na co dzień, więc każdy na takich, mogę idiotów powiedzieć? Mogę, co? To jest nasz program w końcu.
Oczywiście.
Na takich idiotów każdy chętnie popatrzy, bo, bo nie widzimy tego na co dzień. Pomijam już to, że oni sami prowokowali nieszczęście, sami dla siebie, tak? Bo nie sądzę, żeby byli trzeźwi. Gdyby tak to było lub nie pod wpływem środków działających podobnie do alkoholu, to żaden z nich by tam nie właził na dach, nie, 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 nie próbowaliby grać roli koczkodana. Bo gdyby to właśnie koczkodany tam występowały, ja bym był w stanie to zaakceptować. One nie mają zbytniego rozumu, więc łażą po tych drzewach, wieszają się gdzie tylko można, jest okej.
Ale mają instynkt samozachowawczy, którego tutaj po prostu zdecydowanie zabrakło. Patoturyści inspirowani patorozrywką. No ale jeżeli w stolicy polskich Tatr promuje się takie wartości w sylwestrową noc, no to potem zbiera się żniwo.